Cześć, witajcie ponownie na kanale, na kanale Uryśka. Ja wróciłem z wizytą po jakimś czasie, żeby sprawdzić, jakie są postępy prac. Trochę się wydarzyło, więc zapraszam na ten odcinek. Siema Rychu.
Siema. Witam w kolejnym odcinku.
Co tam od ostatniego razu, że się, że tak powiem, zdziałali, popsuli, narobili?
Troszkę podziałaliśmy.
<laughs> Co się wydarzyło?
No mamy stelaże porobione. Możemy pójść, zobaczyć, poopowiadam trochę. Tak więc ty pytaj, ja ci będę mówił.
<laughs> Okej. Stelaż, o którym wspominaliśmy ostatnio, czyli konstrukcja podwójna krzyżowa na wieszakach nioniuszowych.
<laughs> Dokładnie. Wieszak Noniusz.
Tak się to prezentuje.
Profil y, Rigips Ultra Steel C D sześćdziesiąt.
Powiedziałbym, że jedynym takim y, udziwnieniem, jakie widzę na, tak, na pierwszy rzut oka, nawet gdybym się na tym nie znał, to że jest tutaj tak trochę pomieszane, że jakieś dodatkowe elementy, no na pewno te puszki się rzucają w oczy, nie?
Coś tu wisi, nie? Coś tu wisi.
No.
Te wnęki są porobione mm, z dwóch względów. Pierwszy to jest taki, że w tych wnękach będziemy mieli oświetlenie. A żeby zachować ciągłość paroizolacji, no to musieliśmy wykonać takie puszki i jak widać tam na górze, ona jest cała oblepiona paroizolacją. I ma porobione takie mankiety, jak tutaj możesz o, pokazać. Takie coś. Ona tak wygląda w środku. Jest cała obklejona paroizolacją, że ciągłość paroizolacji mamy zachowaną. I w te otwory będą później, jak przyjdzie płyta yy, finalnie, to w, w tych miejscach się będzie wywiercać yy, odpowiedniej średnicy otwór i tam się będzie montować lampy. Akurat w tym miejscu będzie montowana czujka ruchu, a w tych miejscach będą lampy prostokątne, ale w pozostałej części pomieszczenia yy, będą lampy okrągłe i są dokładnie takie same puszki. Yy, Druga sprawa, mamy ciągłość paroizolacji, żeby nie zrobić tak, że zrobi się paroizolację, przykręci się płyty i otwornicą je przez te, przez te płyty, przez tą paro i tam jakby była wełna, to przez wełnę i się montuje lampy. Tak ludzie robią.
Poprawy oświetlenia, dokładnie. No druga sprawa, mówiłeś o tym, że po pierwsze paroizolacja, że zabezpieczona.
Tak? Aha, że jak przewiercają płytę z tą paroizolacją, to trac, tracimy szczelność paroizolacji i szczelność powietrzną, tak więc to jest okant tyłka. Tutaj to jest zachowane i druga sprawa, zachowaną też mamy
Ogniochronność.
No, dokładnie, właśnie nie z tym winięciem i dokładnie.
Brakowało ci, tak.
Zachowaną też mamy ognioodporność. Tutaj mamy skrzynkę wykonaną z podwójnej płyty, bo podwójna płyta też będzie na suficie, no to trzeba zrobić też podwójną skrzynkę, no bo jakbyśmy zrobili podwójną płytę na suficie, skrzynkę z pojedynczej, no to tu by był słaby punkt, no nie, tej naszej całej zabudowy ognioodpornej.
Czyli tak tytułem wstępu, y, konstrukcja sufitów płaskich, no nie ma tutaj żadnych y, turbo udziwnień w postaci wnęk, y, że tak powiem, od, odbiegających od płaszczyzny.
Są.
Są, tak?
Znaczy troszkę są. Tutaj mamy na przykład wnękę, tu już jest taka listwa gotowa, yy, LEDowa. Już nie trzeba robić tego, tej wnęki jakby z udeków, tylko ona jest przykręcona. To jest tak jak powiedzmy profil U D przykręcona. Później paroizolacja leci po stelażu i do tego miejsca się daje płytę G K.
Tak zwana y, fuga cieniowa, dobrze kojarzę?
No, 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 coś, coś takiego, dokładnie.
Coś takiego, nie?
No, coś takiego.
W porządku. No, ale to jest jedno jedyne takie miejsce?
Nie, w łazience będzie to po obu stronach, prawej w lewej, albo z lewej w prawej, albo z przodu i z tyłu. Tutaj dodatkowo tylko musieliśmy dać pasek płyty G K najpierw, cofnięty troszkę tam o trzy milimetry, żeby później płytkarz sobie wjechał całym tam spiekiem pod tą listwę, nie? No i oczywiście mankiety wszystkie trzeba było zrobić przed, tak samo przy tej rurze. Rurę oczyściliśmy z tynku, zdemontowaliśmy, zamontowaliśmy mankiet, z powrotem rurę zamontowaliśmy, przykleiliśmy do muru, połączyliśmy z tym mankietem, żeby ta cała szczelność była zachowana. I wszędzie mankiety są porobione też na y, rurach od rekuperacji, od puszek, czyli później y, wszystko to zostanie połączone, będzie bęk, gitara.
Dobra, co tutaj w takim razie?
Też tu nie ma udziwnień, sufit płaski, trzy lampy, dwie reku i tyle.
Minimalizm z tego, co widzę.
Korytarz to samo. Tutaj są tylko, tu gdzie wisi kabel z puszki, tą czujki do tych LEDów na ścianach. Tu też nie ma żadnych wodotrysków, to samo, trzy lampy, dwie reku.
Dobra, Rysiek, a powiedz nam jeszcze w takim razie, yy, czy jakieś specjalne, nie wiem, yy, rozstawy tych wieszaków, tych zawiesi dla tej yy, okładziny, dla tego zasypu.
No nie, nie przekraczać sześćdziesięciu centymetrów rozstawu wieszaków, ale tutaj robiliśmy tak, znaczy nie przekraczać sześćdziesięciu centymetrów rozstawu wieszaków i nie przekraczać stu, chyba dziewięćdziesięciu tam było, dziewięćdziesięciu centymetrów rozstawu profili głównych. Ale z racji tego, że tutaj te jętki nie mają rozstawu sześćdziesiąt, tylko one tu są na osiemdziesiąt, to po prostu zagęściliśmy profile główne. Powinny być trzy, a my daliśmy cztery, czyli ten rozstaw zmniejszyliśmy do osiemdziesięciu. Żeby udowodnić, Poprawność tej konstrukcji to tak. Ja ważę osiemdziesiąt i wieszam się na pięciu centymetrach kwadratowych. No to jak to wytrzymuje, to czterdzieści kilo na metr kwadratowy wytrzyma bez problemu.
Rychu, a powiedz nam, bo często się zdarza tak, że może nie tyle sami inwestorzy, ale no niestety jest jeszcze bardzo dużo takich wykonawców, którzy uważają, że po co robić podwójną krzyżową, jak można to zrobić jednopoziomowo. No oczywiście w tej sytuacji byłoby to wręcz nielogiczne, natomiast
No nie dałby rady, bo nam rozstawy by nie... Znaczy no rozstawy puściły, ale to wszystko by się nam bujało, nie?
no właśnie do tego zmierzam, że yy, jakie ty widzisz korzyści takie potencjalne z tego, żeby robić to jednopoziomowe, poza faktem, że no okej, okay, tej stali będzie mniej, tak?
Jakie widzę korzyści jednopoziomowe?
No w jednopoziomowym, jaką ty widzisz korzyść?
Tutaj?
Czy, czy jest jakakolwiek?
Żadnych.
No właśnie.
W tym przypadku żadnych, bo tu byśmy nie wyszli z niczym. Przejdźmy tam. Przykład tych puszek. O, tego na przykład. Tutaj akurat fajnie się trafiło, bo mamy puchę wzdłuż, yy, znaczy prostopadle do nośnych, równolegle do głównych. I fajnie sobie porozcinaliśmy i użyliśmy profila U D i to się nam fajnie wkomponowało w sufit. Ale taka pucha dwumetrowa nam wychodzi tu. Równolegle z nośnymi, a prostopadle do głównych. Musieliśmy główne rozcinać i trzeba było tu pokombinować. No i tutaj nas ratuje właśnie ten system dwupoziomowy. W każdym momencie możemy sobie dołożyć profil, dołożyć krzyżowy, podwiesić wieszak. To jest duże ułatwienie. Przy jedno po jednopoziomowym byśmy tego, nie wiem, może byśmy <laughs> ogarnęli, ale po co kombinować?
No nie, akurat na tej szynie byś w ogóle tak jakby nie, nie zaingerował w nośność, w nośne, nie? Bo by leciały wzdłuż. Tutaj byś miał większy problem.
Tu bym miał większy problem, jakbyśmy robili jednopoziomowy, tak.
No musi, tak, no musiałbyś zwielokrotnić ilość tych wieszaków, tak, żeby to działało, wisiało i tak dalej, ale do czego zmierzam, to to, że no okej, inwestorzy mogą tego nie zauważyć, bo nie mają kompletnie na ten temat pojęcia, ale fakt, że wykonawcy nie dostrzegają tego, że trzeba wielokrotnie więcej wieszaków, wielokrotnie więcej yy, razy podejść do samego faktu wypoziomowania tego.
Dokładnie. Tak, no bo każdy, no może nie każdy jeden, ale bo wiadomo, robisz jeden, drugi łata i robisz szybciej, no ale każdy jeden musisz wypoziomować.
No, no, tak, ale każdy, każdy jeden element musi być podwieszony, nie?
Dokładnie.
I jeżeli mamy no, sytuację taką jak tu, to po pierwsze nie wyjdziemy z tego y, ilościowo, żeby się w rozstawach mieścić, a w sytuacji, kiedy mamy stropy y, pełne, monolityczne, to tak samo no, każda, każdy wieszak to jest wiercenie, każdy, a jeszcze najczęściej to robimy jeszcze na esach, które są moim zdaniem najbardziej kłopotliwe, jeżeli chodzi o montaże i no najmniej uniwersalne, bo, no bo taki wieszak to co?
Dokładnie. Poziomowanie tego? No.
Cyk, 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 dwie spinki, dziękuję, nie? A tam cztery pchły, to trzeba trzymać, tak?
Dziękuję, no. Tak, tak. I uchwyty ludzie drukują różne rzeczy.
Okej, są do tego, no są wynalazki, nie?
No i jeszcze przy takim suficie, jeżeli rozstaw nam nie przekracza czterech metrów, tu akurat nam przekraczał, to było in, inna robota, ale nam nie przekraczał na przykład w tym miejscu.
No i co w takim przypadku? Nie, tu nam przekraczał i to już łączone. Gdzie nam nie przekraczał?
Jest łącznik na głównym, no.
No właśnie, czekaj.
Chyba że masz trójki.
Nie, nie, czwórki nie wiem, gdzie nam nie...
Nie masz. Okej.
Tu nam nie przekraczał na pewno. Tak, tu nam nie przekraczał rozstaw czterech metrów pomieszczenia, ani w prawo, ani w lewo. Tak więc robimy sobie profile U D, montujemy profile nośne, na górę wrzucamy główne, bo akurat nieważne, na górę, na, <laughs> na górę wrzucamy profile,
W trakcie montażu nośnych można.
dokładnie, na górę wrzucamy profile główne i to nam wszystko wisi. Pospinane jest yy, łącznikiem krzyżowym, nam wisi, a później tylko bierzemy wieszak, wpinamy klik, poziom jest, bzyk, gotowe.
No a w sytuacji, kiedy to wszystko jest... No tutaj może by nie było, bo nie przekracza, tak jak powiedziałeś, czterech metrów.
Cztery, to by nie było problemu. A jak przekracza, to już weź to połącz. Tu, tu to podnosisz, tam ci, wiesz, się wygina, tutaj wypoziomujesz, potem tamtego wypoziomujesz, ten się, wiesz, naszpanuje, a idź.
Niestety z tego się robi taki tak zwany wykres liniowy.
No. Wiadomo, czasem trzeba użyć jednopoziomowego, jak na przykład nie puszcza na wysokość. Ktoś mówi, że chce mieć bardzo wysoko, blisko mm, tego sufitu. No to wiadomo, nie damy krzyżowego, no bo już tracimy tam dwadzieścia centymetrów, bo ma wieszak obrotowy, ma... Można by zrobić na esach, no ale okej. No to sześć, dwanaście, no, znaczy trzy, trzy, sześć, siedem, z osiem centymetrów dziewięć tracimy, a przy jednopoziomowym pięć. No i tu mamy ostatnie pomieszczenie, już wyklejone paroizolacją. Tak jak mówiłem, właśnie te wszystkie mankiety na tych wnękach do lamp od rekuperacji, one właśnie nam pomogły do tego, żebyśmy się skleili z tą naszą paroizolacją. Yy, tak po francusku, nie? Paroizolacją. <laughs> Z tą naszą paroizolacją, yy, żeby była zachowana ciągłość. I tu jest git. Nawet też możecie popatrzeć tam, jak zrobisz zooma, to jest tam nawet ten kabel jest zrobiony uszczelniaczem.
Patrz, no taka rzecz, o której kiedyś gdzieś ci tam skomentowałem, ale ty mnie zagiąłeś, że przecież już od dawna tego nie robisz. Nie robisz mankietów dookoła. Tak?
Nie, jeżeli mamy profil U D przy tej folii, to jest zbędny, zbędny gadżet.
Z bajka, nie?
Tutaj jestem, no,
No jedynie takie punkty są kłopotliwe, no ale to
problematyczny, ale to jestem w stanie sobie tam dobrze to dotnę i to dokleję, tak więc uszczelnię.
dobrze dociąć, dobrze uszczelniacza napchać i działa, nie?
Tak jest. I to jest szybka akcja tutaj.
Tak jest. No kluczowe jest jedynie tutaj w takich miejscach ładnie to poskładać. Paroizolacja się fajnie, ta paroizolacja się fajnie zagina.
Tak, to jest super sprawa.
No, kształtuje się układ.
Pewnie.
Zresztą widać, jak to jest położone, to można by z tego jeść.
No.
<laughs>
<laughs> Dokładnie. No, koryta są.
No i tak jest, tak jest. No akurat to są, tak, dokładnie.
<laughs> Koryta są, sypiemy, sypiemy paszę i jemy.
<laughs>
<laughs> No, no i ta folia jest, to jest folia ze zmiennym oporem dyfuzyjnym od, o ile pamiętam, od zero przecinek cztery do dwudziestu pięciu metrów, czy do trzydziestu pięciu metrów? Chyba dwudziestu pięciu.
Extra Safe jest do dwudziestu pięciu, no.
Do dwudziestu pięciu metrów.
Dobry przykład mi się zdaje, żeby po prostu wspomnieć o tym, że jakość materiałów, użytych materiałów ma znaczenie. Z twojego y, punktu widzenia jako profesjonalisty, y, co ci dodaje?
Duże. Yy, satysfakcję, czas pracy.
No nie, no oczywiście to, co widać gołym okiem, to komentowa, komentarza nie wymaga, y, więc jakość po prostu tak jest.
No to się po prostu samo robi, nie? Chwytasz w ręce i samo się klei.
No, Wizu- wizualnie przemawia samo za siebie, a jeżeli chodzi o nasz punkt widzenia taki wykonawczy, to y, przykleić taką paroizolację versus jakąś taką zwykłą foliową za, nie wiem, tam trzydzieści groszy za metr, czy ile one teraz kosztują, no nawet nie wiem.
To ja tu... Ja nawet nie wiem. Nawet jak zaczynałem z poddaszami, to już od razu na takim startowałem.
Ja też nie mam pojęcia. No, chwała ci.
<laughs>
<laughs> Ja przerobiłem niejedno.
No.
Praca z takim materiałem sprawia, że jesteśmy w stanie zaoszczędzić masę czasu, a oszczędność naszego czasu to oszczędność waszych pieniędzy, no bo wy za nasz czas pracy płacicie, jakby na to nie patrzeć.
Dokładnie.
A finalnie otrzymujecie produkt no, jakości takiej, której dosłownie jakości premium.
Premium.
Lepiej się tego, lepiej się tego ująć nie da. Dobra, rozumiem, że to jest finał prac na, na, na tym etapie, tak?
Na tym etapie, tak, no.
No, kolejnym etapem będą płyty.
Płyty, a później y, przejdziemy do salonu. Tam też będziemy później robić stelaże, y, paroizolację i na samym końcu zasyp.
Tak jest, dmuchacze.
Izolacji.
Wejdą dmuchacze i będzie zaizolowane.
Czyli ja?
Tutaj co, jakąś płytę przykleisz czy coś?
Tak, tak, no.
Finalnie? No, trzeba to jakoś domknąć niestety, takie niefortunne miejsca, no bo jak się wychodzi z sufitem, z poziomem sufitu poniżej takich elementów konstrukcyjnych, no a to zdecydowanie jest jakiś tam podciąg.
Tak.
Więc element konstrukcyjny, no to trzeba tutaj jakoś te płyty ze sobą połączyć. To są miejsca, które niestety lubią się rysować.
No, trzeba to jakoś zakończyć. No tutaj musieliśmy wje- musimy wjechać płytą yy, pod szpaletę. Tak chciał inwestor, chciał tutaj nisko.
Mhm. Okej.
On chciał, tak ma. Idziemy do garażu?
Okay. Oczywiście, nasz klient, nasz pan, let's go.
Let's go fileso.
No, garaż, kolejne pomieszczenie, gdzie konstrukcja łatwa do zbudowania, bym powiedział, chociaż wygląda na niezły galimatias, no jest tego sporo, nie? Tych wieszaków widzę.
Tak, no szesnaście przepustów przez sufit.
A, no dokładnie.
szesnaście prętów.
Te miejsca, konkretnie o tym Rychu mówi w tej chwili. Punkty, które również trzeba uszczelnić dodatkowo.
Dokładnie.
My to nazywamy przejścia instalacyjne. No jest tego tutaj trochę, bo brama musi wisieć na czymś.
Byłoby tego o połowę mniej, jakby te sprężyny były z przodu, ale inwestor mówi, że się już tego nie dało wymienić, nieważne. Została brama, gdzie ma sprężyny z tyłu i potrzebuje większej sztywności ta brama i dlatego jest tyle tych prętów.
No faktycznie to jest dość pokaźnych rozmiarów.
No i poomijaliśmy to profilami wszystko, no później będziemy mieli zagwozdkę, jak to zapłytować w dwóch <laughs> warstwach. Ogarniemy.
Spoko, tu widzę jeszcze fragmencik do... Ale to jest, widzę, taki punkt dostępu na tą chwilę.
Tak, tu, tak, tutaj też czekamy na wyłaz, żebyśmy najpierw sobie zrobili skrzynię, wymiany jakieś coś ten i dopiero później jak...
A no tak, bo tutaj w szczytówce jest przejście, więc będzie jakaś kontrola dostępu też, tak? I
Tak jest. No, no i jak będzie wyłaz, no to będziemy robić sufit.
to będzie jakiś schodek, schowek również, tak?
No tak, tak, no. Jakiś tam strych, nie?
Rozumiem. Dobra, to co? Salon?
Nie możemy się rozstawić, bo my tu musimy całą platformę zbudować, nie?
No jasne.
Na wysokości, no, to wiesz, jak my to tu zbudujemy, tu będą te stałe, te, te podpory, to nikt tu nie będzie chodził, a tu będzie płytkarz przychodził, my lecimy teraz na inną robotę, yy, tak więc miesiąc nas nie będzie, to wtedy chyba płytkarz może wejdzie, chyba, nie wiem, no to on będzie miał tu miejsce, nie?
Aha, dokładnie, bo wy...
Do manewrów, a tak to by nie miał.
A to tak z ciekawości spytam, bo ja na przykład pracuję z rusztowaniem przesuwnych. No, Warszawka na kółkach, kolokwialnie rzecz ujmując.
No. To szyb, szybko ci odradzam.
Nie, no czemu? Nam się to sprawdza.
<laughs> Tak?
Tak, no wiesz co, i tak skaczemy wiecznie po tych rusztowaniach. No jeden, jeden minus jest taki, że wchodzenie, schodzenie oczywiście, ale no są też korzyści z tego, bo jak ci przeszkadza, to je przesuwasz w jakiś kąt i dziękuję, nie?
No.
A z drugiej strony to...
No mamy podłogę podniesioną o dwa metry i mamy drugą podłogę i chodzimy jak po podłodze.
No tak, tak.
Przy gładziach, przy spojnowaniu, przy malowaniu natryskowym tu nam wszystko to łatwiej, nie? A po, rozstawimy raz i mamy spokój. Tak więc i bezpieczeństwo.
Dokładnie, czyli... No, bezpieczeństwo ponad wszystko. Faktycznie to skakanie po tej Warszawce takiej jeżdżącej to jest taki, taka trochę małpia zabawa.
No. A tu jest, tu nie jest y, zwykły, tu nie będzie zwykły sufit na tych grzybkach, jak my ostatnio gadali, tylko tu będzie na tych y, no niuszach, no i to wolę sobie zrobić platformę na spokojnie i mieć pewność, że nie gibnę na dół.
Nie niuszak wisieć, nie? No oczywiście. Dobra, to tyle na tą chwilę. Można by chodzić i gadać, ale to, to trzeba mieć co pokazywać, no.
To trzeba mieć scenariusz, nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> A my to wszystko z głowy lecimy, tak więc.
Marne reżysery. Yy... <laughs> Co, widzimy się następnym razem przy okazji, kiedy już, co, mam nadzieję, płyty będą, nie?
Yy, tak, na pewno będą płyty tam, no bo paroizolację widzieliście, tam będzie to wszystko zapłytowane. No i będziemy się widzieć, jak coś tu już ze stelażem będziemy działać, jak już tu będzie platforma, nie? No, ale to też jakieś tam timelapsy będą lecieć, tak zobaczycie.
Jasne. Okej, no to do zobaczenia, a wy, a wy pozostańcie ciekawi dalszych postępów pracy.
No.
Nie zapomnijcie tam jakiegoś lajka zostawić, suba i tak dalej, jak chcecie być na bieżąco.
Postępów, no.
To do następnego. Na razie.
Dobra, piona.
Piona.